Czy bycie gwiazdą mediów ma więcej plusów czy minusów?
Ja się tym różnię od przeciętnego, że tak powiem, Kowalskiego, że o swoich zakupach jestem w stanie przeczytać, czy o tym na przykład, jak spędziłam dzień w jakiejś tabloidalnej gazetce. I nie zawsze to, a powiedziałabym, że nawet rzadko kiedy pokrywa się z prawdą.
W mediach pojawiają się na temat sławnych ludzi też wiele bardzo krytycznych uwag.
Jestem dosyć cierpliwa, to znaczy oczywiście do pewnego momentu, natomiast generalnie rzecz biorąc wychodzę z prostego założenia, że czasami po prostu lepiej pewnych rzeczy nie tykać, bo się można uwalać. Polemizowanie, prostowanie tak naprawdę niczego nie zmieni, poza tym, że będę dopisywała kolejne rozdziały tego serialu.
Bohaterka tej książki staje przed takim wyborem: przyjaźń albo wystąpienie w reality show, czyli potencjalna sława. Czy ty kiedyś stawałaś przed podobnym wyborem?
Wiesz co, na szczęście nie. Też pewnie z jednego podstawowego powodu. Ja bardzo szybko zaczęłam funkcjonować w świecie mediów i bardzo szybko zaczęłam pracować na planie. Dlatego moich wiele przyjaźni dosyć szybko zostało zweryfikowanych przez życie. Często są to przyjaźnie, które są w jakimś sensie, nie chcę mówić w tym samym środowisku, ale mogą być w zbliżonym na przykład środowisku. I to są ludzie, którzy mają podobny tryb życia i podobny sposób funkcjonowania. Także ja miałam dosyć szybko szczęście spotkać się z ludźmi, tak jak trochę na uniwersytecie się spotykasz. Ludźmi, którzy mają podobne zainteresowania, podobne pasje i chcą to rozwijać. Natomiast jak czytałam tę książkę, to myślałam sobie tak naprawdę o wszystkich tych, którzy już właśnie z jakimiś przyjaźniami ukształtowani, choćby w minimalnym stopniu, wchodzą do świata mediów. I tak naprawdę myślałam sobie o tym, co się wszystko, znaczy o tym wszystkim, co się będzie działo wokół programu You Can Dance i o uczestnikach programu You Can Dance. To są ludzie, którzy są bardzo często wyciągnięci ze swojego świata, który był bardzo zamknięty, bardzo hermetyczny. To są bardzo małe miejscowości, wsie, miasteczka, bardzo wąskie środowiska. I to są ludzie, którzy nagle na przykład zostają rzuceni w zupełnie, już nie mówię o tym zupełnie inny świat, w sensie, nie wiem, jadą do innego kraju. Często są to ludzie, którzy po raz pierwszy w życiu będą odbywali podróż zagraniczną, lecieli samolotem. I nagle na przykład organizowane są im spotkania w wielkim centrum handlowym w centrum Warszawy, na które to spotkania przyjeżdża dziki tłum ludzi, nastolatków, nastolatek mniej więcej w ich wieku, po to, żeby spotkać się ze swoimi idolami. Więc zaczynają zdawać sprawę z tego, że właśnie w tym czasie, kiedy pracowali na sali treningowej, Zaczęły się tworzyć ich kariery na zewnątrz, zaczęły się tworzyć jakieś mity wokół nich. I myślę sobie, że tak jest taki moment, który między innymi opisywany jest w tej książce. Moment jakiegoś przełamania i zmiany, zderzenia się z inną zupełnie rzeczywistością. No i kto wyjdzie z tego zwycięsko, ma szansę na to, żeby wykorzystać także ten potencjał, który daje telewizja.
Skąd się bierze wśród młodych ludzi taki pęd do tego, żeby brać udział w programach, czy typu reality show, czy właśnie w takich programach jak You Can Dance? Co sprawia, że oni chcą być sławni, że chcą być znani?
Wiesz co, ja myślę, że wielu ludziom wydaje się, że to jest bardzo łatwy zarobek i bardzo łatwe, przyjemne życie. Wielu ludziom wydaje się, że no, reklama jest dźwignią handlu, w związku z tym idą za tym olbrzymie pieniądze oczywiście natychmiast, idzie za tym czysty hedonizm, przyjemność brylowania, funkcjonowania w świetle Jupiterów i przeczytania o sobie, nie wiem, w gazetach na przykład. Natomiast myślę sobie, że tak naprawdę w dużej mierze są to jednak postaci, które są efemerydami, to znaczy pojawiają się, zaraz znikną i tak naprawdę chyba najcenniejsi i najbardziej wartościowi są ci, których to 5 minut trochę trwa więcej i trochę trwa dłużej niż takie życie ćmy. Bo to są też ludzie, którzy mają coś więcej do zaproponowania niż Jola Rutowicz.
A jaką byś radę dała takim młodym ludziom, którzy chcą wejść w ten świat, chcą spróbować swoich sił?
Wiesz co, ja nie jestem od udzielania rad, bo to byłaby bufonada z mojej strony. Natomiast myślę, że tak naprawdę chyba najważniejsze jest to, żeby mieć przyjemność z tego, co się robi. Niezależnie od tego, gdzie się nie jest, czego się nie robi. Bo ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli idziesz do pracy i wstajesz zadowolony, idziesz wykonywać pracę, którą kochasz i kładziesz się szczęśliwy i zadowolony, że następnego dnia wstaniesz i znowu pójdziesz będziesz rozwijać swoje pasje i hobby, to nie przepracowałeś ani jednego dnia w życiu. I w jakimś sensie, jeżeli tak rozumiemy taką definicję szczęśliwego życia, ja absolutnie tego życzę każdemu. Witajcie, Anka Mucha. Polecam Wam lekturę na zimowe na przykład ferie. Reality show to jest historia fabularyzowana 18-letniej dziewczyny, która rozpoczyna swoją zabawę z telewizją. Zmienia jej się zupełnie życie. Historia jest zdecydowanie zabawna i nie jest rozprawką filozoficzną.